Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w tym pięknym Nissanie 400Z, czy jak to woli po prostu Nissan Z. Dlaczego 400Z? No nazywa się to m.in. dlatego, że to ma 400 koni mechanicznych. No tutaj mamy tych koni bodajże chyba troszeczkę więcej, gdyż jest to samochód zmodyfikowany przez takiego ziomeczka, co się nazywa Ceki. Eneba jak zwykle zaskakuje. Co powiecie na Hogwarts Legacy albo Forspoken? Wystarczy, że wejdziecie w link, który macie standardowo podany w opisie. Otworzy wam się strona eneba.com, na której będziecie mieli do wyboru bardzo dużo możliwości, duża ilość gier. No dobra, ale załóżmy, że jesteście dalej przekonani tylko do gier wyścigowych, no to na przykład Assetto Corsa Ultimate Edition jest za pół darmo na tej stronie. Zapraszam, link podany w opisie. Ceki Performance pewnie wielu z was już słyszało. Ogólnie powiem wam, że mi się bardzo podoba ten Nissan i moim zdaniem jest to fajny, godny następca 370Z, no gdyż to jest generalnie auto kontynuacja, tak jakby, tak? Bo była 350Z, 70, no i teraz mamy 400Z, tak jakby, nie? Bo z tego co wiem, on normalnie teraz się tak nie nazywa 400Z, ale tam nazwę roboczą taką właśnie miał. Słuchajcie, ten Nissan jest kontrowersyjny z uwagi na jego wygląd, w sumie jego kształty, to jak on się prezentuje.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself.
No i bodajże chyba wcale w Europie go nie uświadczymy, on jest na Stany Zjednoczone, także jeśli ktoś chce w Europie nim pojeździć, musi sobie go sprowadzić.
Co w sumie w dzisiejszych czasach nie jest jakieś mega trudne, ale jednak trzeba się gdzieś tam natrudzić, tak? Postarać i tak dalej. No słuchajcie, mi się ten Nissan podoba niesamowicie. Jeszcze w tym niebieskim kolorze, w tym pakiecie z dokładkami, z tym dyfuzorem, bardzo mi się podoba i ten spoiler z tyłu dodaje jemu takiego uroku. I możecie się kłócić ze mną, możecie mówić, że mówię głupoty, że w ogóle on jest beznadziejny. No mi się kurna on podoba, ale jest właśnie kontrowersyjny, bo jego się albo kocha, albo nienawidzi. No i słuchajcie, dzisiaj sobie śmigamy na mapce od Citoreto. Jest to chyba najnowsza jego mapka. Mamy jakieś tam drogi w Wielkiej Brytanii, więc mamy ruch lewostronny. I właśnie dlaczego wziąłem tego Nissana, żeby wam go pokazać, bo jest to piękny Nissan. Będziecie mieli link do tego samochodu oczywiście w opisie. Jest to piękny Nissan o pięknym brzmieniu. Zatrzymamy się na chwilkę i posłuchajmy sobie go. Coś tam nawet z wydechu popurtał, nie wiem czy słyszeliście, ale udało się. I ten samochód jest w manualu i ma napęd na tył. Jednakże ta modyfikacja jest zrobiona prześlicznie, oczywiście to auto jest zrobione, ale mam wrażenie, że Ceki troszeczkę nie potrafi w fizykę, no i trudno się nim jeździ, nie? Bardzo trudno się nim jeździ. Słuchajcie, spróbujemy sobie coś tutaj zawinąć, jednakże ja od razu zmienię kamerę sobie na wewnętrzną. Wy oczywiście będziecie mieli również przebitki z zewnątrz. No i oczywiście wnętrze też jest fajnie wykonane, no nie ma co tutaj wiele gadać, bo mamy tutaj Android Auto oczywiście, w którym mamy wiele rzeczy działających. To niestety YouTube nam już nie działa, bo YouTube zablokował API i tu jakieś w ogóle ruskie rzeczy mam, nie wiem, jakieś tam gołe panie były. No nie odpalimy sobie już tutaj nic, bo się nie da niestety. No ale mamy na przykład mapy, mamy tylną kamerkę standardowo, nie? Czyli jak sobie cofamy, no to możemy sobie zobaczyć, nie? Fajny bajerek, naprawdę mod jest dobrze zrobiony, tylko no fizyka jest może nie tyle do kitu, ale jest bardzo trudny do opanowania ten samochód w drifcie, jeśli chodzi o drift. Ja naprawdę teraz staram się, żeby nie wypaść, ale Problemem tego auta jest to, że albo właśnie go przesteruję, obróci mnie, albo złapię w danym momencie bardzo dużo gripa. I to jest właśnie takie, kurczę, no nienaturalne jednak. O, to wystarczy go jedynie tam musnąć. A już niestety, no wypadamy. No ale spróbuję jeszcze raz. Po pierwszym razie nie ma co tutaj mówić. No i teraz była taka sytuacja, gdzie totalnie mnie wyprostowało. No ale dobra, zrobimy w takim razie troszeczkę street driftingu. Ja muszę tu jeździć po lewej stronie ulicy. Ja się zapomniałem oczywiście. Spróbujemy gdzieś tutaj rondo sobie cyknąć może bokiem. Tylko jedźmy sobie na mniejsze jakieś. Tu jest duże rondo i z tego dużego ronda możemy pojechać sobie na małe. I drift. No dokładnie, więc lecimy sobie tutaj, słuchajcie. Na drifcik. Ja chcę tutaj przelecieć całe rondo. Nie, ale serio, no nie da się. Nie da się nim stabilnie jeździć, bo albo jest za dużo gazu, albo za mało. No, teraz się udało. Ale ja tu naprawdę muskam ten gaz. A mimo wszystko... O, ale to już było na limicie. To już było na limicie. Pobierzcie sobie samochód i sami spróbujcie na kierownicy coś tam pokleić. Pokleić, to może zrozumiecie, o co mi chodzi. No może ja mam źle auto ustawione, to druga sprawa, nie wiem. Ustawiałem je po swojemu. Tu straciłem totalnie kontrolę nad nim, ale uratowałem w jakiś magiczny sposób. Tu mamy stację benzynową, może zajdźmy na stację benzynową. Nie no, pięknie brzmi, pięknie brzmi. Pamiętajcie mój odcinek z najpiękniej brzmiącym BMW w Assetto Corsie? No to już dość, dość dawno temu było na temat M2 z MNBA. To jest chyba najładniej brzmiący Nissan, serio. No dawaj, dawaj, na tym jednym pasie, na tym jednym pasie. Spróbujmy się, kurczę, utrzymać. To już szybciej troszeczkę trzeba jechać.
Ej, mam wrażenie, że jak jedziemy szybciej... O, nie zahaczyłem. To te auto lepiej się zachowuje. A auto jest katowane. Jak cholera. Szkoda, że ja nie mogę się tutaj rozpędzić, bo nie mam gdzie zbytnio. Ale ja chciałbym się tak rozpędzić, żeby poczuć moc. I z trójki na tym rondzie rozpędzę się i spróbuję na tamtej prostej. Ło, jaki bok! O chłopie. Przyczepność przy 85 jest tutaj znikoma, już tyłeczkiem zarzuca. Trzeba się bronić. Dobra, gaz w podłogę. Co będzie, to będzie. No to mamy tu jeszcze plac w ogóle i parking, właśnie, bo tutaj jest parking, z którego ja wyjeżdżałem. Kurcze pieczone, tego to ja nie wiedziałem. I tu jest kolejna trasa, słuchajcie. Tu jest kolejna trasa, o ja pitole. Jaka fajna jest ta mapa. Jaka fajna jest ta mapa. Ja będę go tak tapować. A i tak widać, te tapy to dużo. To jest dobra mapka do tandemów, ale nie tym autem. Tym autem się nie da. Ale za to wygląda ładnie, można nim spoko cruisować. Naprawdę można nim nieźle cruisować. Auto jest przekozackie, ja je ubóstwiam. Ono jest śliczne. Szkoda tylko, że fizyki nie ma dobrej. No słuchajcie, będzie trzeba fizykę przełożyć z innego samochodu. I jeszcze się nim pośmiga bokiem. Na dzisiaj to wszystko. Pokazałem wam zarąbisty samochód. Jeszcze sobie zjedźmy tutaj na dół z kamerą z zewnątrz. Bo auto jest naprawdę piękne, się na niego napatrzeć nie mogę. Jeszcze ten tył mi się bardziej podoba niż przód, dzięki czemu jak jadę teraz nim, to bardzo przyjemnie mi się na to patrzy. Te cztery końcówki wydechu to jest coś pięknego. Słuchajcie, pamiętajcie, że link do auta i do trasy również macie w opisie. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie pokazać, jaka jest wasza opinia na temat tego samochodu. No bo na mapie to się dzisiaj nie skupiamy, mapa jest bardzo fajna, ale Tutaj chodzi o samochód, który jest zrobiony naprawdę fajnie. Jeszcze tylko niech poprawią fizykę w tym danym modzie i będzie naprawdę picobello. No ja jestem zajarany tym autkiem. Brzmi ono przecudownie. Nie strzela zbytnio z wydechu, tak jak to większość dzisiejszych samochodów. Tylko jest taki wydobywający dźwięk silnika z wydechu bardziej. O. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!
What?